Cześć! Dzisiaj bierzemy na ruszt loch małp. Normalny. Czy tutaj zarobek jest w ogóle sensowny w dzisiejszych czasach i czy jesteśmy w stanie zarobić cokolwiek więcej niż dziesięć ka, dwadzieścia ka zbierane z ziemi? Teoretycznie jesteśmy, praktycznie trochę słabiej. Dlaczego? Teoretycznie jesteśmy w stanie tutaj zarobić na medalach konnych. Jednak to nie są duże kwoty, o tym trzeba zawsze pamiętać. Medale konne najlepiej lecą tutaj od trzydziestego piątego do czterdziestego piątego poziomu i to nie są levele optymalne. Zawsze im mniejszy level do lochu, tym lepiej. Natomiast jest też boss. Jeden z łatwiejszych bossów, jeśli pamiętacie odcinek o ekwipunku, jaki tutaj potrzeba, a jeśli nie, to zapraszam serdecznie tam, żebyście mogli zobaczyć, jaki ekwipunek potrzeba do normalnego lochu małp. Natomiast co z tym bossem? Boss teoretycznie i praktycznie jest jednym z najłatwiejszych bossów, jeśli chodzi o te bossy, które mają jakąkolwiek obstawę, jakiekolwiek duperele. Jest łatwiejszy od wodza orków, to na pewno, to z tym się zgadzam, jest łatwiejszy od wodza orków i działa na niego procent na zwierzęta, z tego co pamiętam. Jednak moim zdaniem warto tutaj mieć wartość ataku, trochę H P i wystarczy, że będziemy mieli jakieś trucie, to na pewno nam ułatwi sprawę. Sam boss jest łatwy. Minusem jest to, że spotkanie tego bossa, który nie jest bity, jest dosyć ciężką sprawą. Moim zdaniem i moim fartem z jednego respa niestety nie da się wydropić jednego jajka małpiszona, jednak tak co dwa respy już mamy jedno jajko, więc jakiś zarobek z tego jest. Na samym początku wystarczyło zbić sześć małp i miało się cztery pięć jajek. To naprawdę było mega, jednak zostało to zmienione i sami widzicie, że ten drop został pogorszony. Jednak można powiedzieć, że chciał nie chciał, dało to jakieś plusy i dało to jakiś margines błędu dla każdego, kto chce taką małpę wydropić. Jeśli chcecie podropić tylko dla małp i chcecie na przykład wydropić dziesięć małp, to warto tutaj iść na tym trzydziestym piątym, czterdziestym levelu. Im mniejszy, tym lepiej, bo ten boss jest naprawdę łatwy. Jak dojść do bossa? Macie tutaj mapkę, a jeśli chcecie, chcecie zobaczyć, jak to wygląda w realu, zapraszam na poprzedni odcinek, bo tam pokazałem, jak się tam idzie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku, jeśli wam się podobało i już wiecie, że loch małp normalny jest najłatwiejszym dungeonem na P L-u, to zostaw łapkę w górę, komentarz, suba. Pozdrawiam, diim dwa, do zobaczenia, pa pa!